Witam Was w kolejnym odcinku serii filmików polecam. Dzisiaj chcę polecić film dokumentalny pod tytułem Wino. Czy wiesz, co pijesz? Jest to film uświadamiający tak naprawdę oszustwo na winach, bowiem jak się dowiecie z tego filmu, niekoniecznie pijecie wino. Zobaczycie również warunki, w jakich jest hodowane, rośnie tak naprawdę winogrona rosną. Widok odmawiający sobie wina, ale prawda musi dotrzeć do nas. Mało tego, w tym filmie też dowiecie się, jak nas oszukują na cenach, w cudzysłowie, wina, które pijemy, po które sięgamy. To tyle. Polecam ten film. Link znajdziecie pod tym moim nagraniem do tego filmu. Pa!